Szósta, szósta runda e, to była taka, że tak naprawdę na początku na początku szóstej rundy uszkodziłem sobie storzy, prawy stożek rotatorów i, i w pewnym momencie, no, tak był moment, że postanowiłem boksować tylko lewą ręką i zacząłem używać tej prawej e, dopiero w, kiedy, no, chyba tam trafiłem lewym sierpowym i lewym podrótkowym parę razy i wtedy już stwierdziłem, że kurczę, poliwot z tym prawym barkiem, wejść na całość. Ale co ten... Kiedy Danziej pat, to był cios, czy to już było takie raczej pchnięcie i, i, i wynik serii twoich ciosów? To była chyba akumulacja czasu, no też nie jestem pancerzem, który na no, jednym ciosem, natomiast no, w, tutaj no, ta walka toczyła się jednak, umówmy się w takim dobrym tempie i to wypluwanie szczęki od nie wiem od której, od, chyba, od trzeciej rundy, no to, to też już pokazywało, że, e, że gdzieś tam to wszystko, wszystko było blisko. W tej trzeciej rundzie i w ogóle do, do trzeciej rundy to ty miałeś kłopoty, przynajmniej takie taki mieliśmy my wrażenie. Czy rzeczywiście było tak, że, że miałeś moment że kilka razy tobą to wstrząsnął? Znaczy nie, no, tak naprawdę począłem dwa ciosy, to znaczy raz począłem prawie którego po prostu nie zauważyłem, a drugi raz yy, tam cztery jakieś, nie jakieś takie strasznie mocne ciosy, ale kumulację nam trzech czy czterech ciosów i rzeczywiście to Do yy, no, Ten lewy serbowy też nie jest taki... On nie jest szybki, ale jak trafia, no to jednak no Andrzej swoje waży i, i ten łokieć nie jest podniesiony, ale, ale ten lewy bar, ten, ta lewa ręka jest sztywna, więc też no jest, to, jest to twardy cios. Yy, natomiast yy, były też momenty takie, kiedy być może większym ludziom się wydawało, że, że mi nie trafia, bo te ciosy gdzieś tam się, gdzieś tam się ocierały. No, był to element, był to mm, element yy, taktyki i Szczególnie, kiedy widziałem, że jakby no, tutaj będzie problem z kondycją ze strony Andrzeja, to w takich momentach wolałem, żeby trochę więcej zadał ciosów, nie trawiając czysto, bo później e, ja mu się odpłacę piękną tak, zonę Czy Zastanawiało cię to, że wypluwał ciągle szczękę? A, to pytanie do Marcina Najmana. Wyprowadzi wy wyprowadziłeś go w pole? Bo tak to wyglądało, że że te pierwsze trzy to była podpucha, że on się dał podpuścić po prostu uwierzył w to, że cię szybko znakautuje, a potem po prostu opadł w siłę. ja nie wiem, czy taki był plan, ale rzeczywiście znaczy Andrzej mnie zaskoczył, ja myślałem, że będzie się jednak więcej poruszał, no z drugiej strony no tak jak się obserwowało, choćby na treningu medialnym no to widać było, że, że, że jakby mogło się wydawać, że nastawia się na tańczenie i będę, będę go ścigał, no z drugiej strony Andrzej, no tak jak ja, ma 45 lat i to moja taktyka wynikała z tego że nie mam takich nóg jak 20 lat temu i w związku z tym wolę wojny i, i no cieszę się, że on tą wojnę przyjął no raz, że to było jakby zgodne z moją taktyką choć tak jak mówię, na początku mnie zaskoczyło no, a dwa, że no skorzystała na, na tym na pewno widowiskowość walki Jemu zabrakło zimnej krwi chyba, takiej głowy jak ty miałeś bo, bo on w ogóle nie boksował na zimno tylko cały czas na totalnym napięciu i widać było, że chce ci urwać głowę po prostu No to też <laughs> znaczy, no, jakby, Chyba to wynika Wynika z tego, że ja znam siebie, znam swoje ograniczenia, wiem, no staram się, staram się te swoje mankamenty choćby wynikające z, nie wiem, z wrodzonego braku ciosu albo z wieku przerodzić, przerodzić w jakiś atut, jeśli chodzi, jeśli chodzi o taktykę, czyli no się na, na, wytrzymałość, doświadczenie. No, no, prawda jest taka, że trzeba takie rzeczy brać pod uwagę i nie można, nie można dać się sprowokować, czy ponieść nerwów. Ty byłeś skromny i cierpliwy, Andrzej był pewny siebie i zbyt butny? Nie, no ja bym tak nie patrzył. No tutaj ta walka naprawdę była w sportowej atmosferze i szczególnie, szczególnie jeśli się porówna poprzednie dwie próby. Także ja jeszcze raz no, chciałem podziękować i Andrzejowi i Marioli za to, że przyjęli propozycję Polsatu. I, yy, no, no po prostu no, tylko no, trzeba wiedzieć, gdzie się jest. No, jakby... Mając, mając na myśli swój wiek i, i prawda też jest taka, że jednak yy, no Andrzej, Andrzej Gołat tworzył historię światowej wagi ciężkiej, ale kosztowało go to też sporo zdrowia i tak patrząc na to, jakby podsumowując... Yy, w sumie podobną ilość walk, to na pewno zdrowotnie kosztowało go to więcej niż mnie. I to było dzisiaj widać. Sam powiedział, że twoje ciosy nie są zbyt silne, a bardzo szybko zacząłeś nim strząsać. No tak, no to jednak e, każdy, Andrzej, Andrzej Głata zawsze słynął z tego, że mógł przyjąć e, cios, no, natomiast no, każdy ma swój, e, ma swój limit I, i prawda też jest taka, że e, zdrowszy jest e, Przegranie przez nokot po jednym czasie niż dawanie się obijać przez, przez rund 10. Może z punktu widzenia kibica takie wojny są fajniejsze, no ale z punktu widzenia zdrowia na pewno szybki nokot jest, jest zdrowy nawet, zdrowszy nawet jeśli, jeśli jest przegrany. Przemek, w którym momencie poczujesz, że ta walka układa się pod Twoje myśli? E... Znaczy ja pomyślałem, jak zobaczyłem taktykę Andrzeja Goty, to pomyślałem, że no, ta walka układa się po mojej myśli. Natomiast, natomiast no, tak naprawdę no, kiedy chyba w trzeciej rundzie wypróbował po raz szczękę, to pomyślałem, jest dobrze. Podtrzymujesz decyzję o zakończeniu kariery, czy ten sukces Cię inspiruje, będzie inspirował do, do kontynuacji? Nie, ja, ja, ja mam nadzieję, że ten sukces e, zainspiruje ludzi, którzy mają lat 40 czy 45, do tego, żeby uprawiać sport, prowadzić aktywny tryb życia i mam nadzieję, że mogłem pokazać i Andrzej też, bo, bo z obu stron ta walka była w dobrym tempie widowiskowa, że mając tyle lat, ile my mamy, naprawdę można być w dobrej formie.